Siemano ludzie, z tej strony Seba i dzisiaj ja to wam pokażę, znaczy no, pokażę wam grę o nazwie Ez Skin CS Simulator, dokładnie tak. Wejdziemy sobie. Kupiłem jeszcze skrzynek, o, tutaj mam moje bronie, słabe trochę. No i pokażę wam tutaj, o, tutaj mamy wszystko, wszyściuteńko. Nie mam do tego haków, bo ja nie hakuję. No i dzisiaj sobie otworzymy chromy. Więc widzimy się już za chwilę, jak kupię te chromy. A więc już kupiłem skrzynię. Teraz możemy przechodzić do otwierania właśnie. No i lecimy. O, kosa przeleciała, widziałem. I dual beret. Nie, Quicksilver, spoko. Znaczy nie spoko, ale... No, dobra, przyciszę. Już przyciszam. No, i lecimy. Lecimy z tym otwieraniem skrzyneczek. Dual berety. Zawsze to coś, nie? Nie mam kosy żadnej. Żadnej kosy nie mam. Nie mam haków, ale może kiedyś będą, może takie coś będzie kiedyś. Haksy. Czerwony skinek przeleciał. Może kiedyś będą haksy. Może nie. Kto wie. No. Tak. Z czego nagrywam Mobizen, tak. Aplikację Mobizen. Trzeba tam zainstalować jeszcze jedną aplikację potem, żeby nie było jakichś innych rzeczy. No. A więc tak. Mobizen. Polecam tą aplikację. Jeszcze z niej nie nagrywam. Ale no to będzie mój pierwszy raz nagrywam z Mobizenu. No, taka aplikacja. Myślę, że będzie przydatna, jak ktoś lubi grać na telefonie i lubi nagrywać filmiki. No to Mobizen bardzo przydatna aplikacja. Tak, można tutaj robić przerwy, zdjęcia, no i różne rzeczy. A więc otwieramy dalej. Nic nie ma. Kosa tam przeleciała. No. Glock. Tak.